Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale telewizji kulinarno-produktowej sklepu prestiżowakuchnia.pl. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego na patelniach nieprzywierających może jednak nam coś przywierać. Zapraszam do materiału. Jeśli Twoja patelnia przez zbyt długi czas była narażona na wysokie temperatury, jedzenie będzie przywierać. Musisz wiedzieć, że każda powłoka ma jakąś konkretną graniczną temperaturę, w której możesz po prostu bezpiecznie na niej smażyć. Temperatury mogą sięgać 230, 250 czy 260 stopni. Jak poznać, że patelnia jest przegrzana? Popatrzcie. Najczęstszy objaw to zmiana koloru powłoki. Dno robi się brązowo-żółte, wyraźnie ciemniejsze. Twoja patelnia nieprzywierająca po prostu wyzionęła ducha. Możesz spróbować nadal na niej smażyć, ale musisz użyć nieco większej ilości tłuszczu i niestety nastawiać mniejszą moc palnika. Tyle, że to wcale nie gwarantuje, że nic do patelni się nie przyklei. W ekstremalnych przypadkach przegrzana powłoka może puchnąć, pękać czy nawet schodzić z patelni. Wtedy już nie ma zmiłuj, taką patelnię po prostu musisz wyrzucić. Niech Ci nie przychodzi do głowy, aby zedrzeć powłokę z takiej patelni i smażyć na tym, co było pod nią.